Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj kontynuujemy nasze rozważania z teologii stworzenia i w ramach dzisiejszej katechezy zaczniemy omawiać y, poemat o stworzeniu z Księgi Rodzaju, z pierwszych jej wersetów. Na początku zastanowimy się nad rodzajem literackim tego tekstu. Wielu badaczy uważa, że pod względem gatunku literackiego tekst ten stanowi jedyny przypadek w swoim rodzaju. Całość stanowi pięknie wypracowaną jednostkę literacką. Mamy prolog, sześć dni stwórczej pracy Boga, dzień siódmy odpoczynku Pana Boga oraz epilog. Mówiąc językiem fachowym, jest to narracja upoetyzowana. Zawiera ona poetyckie elementy lub inaczej możemy ją nazwać uroczystą prozą. Tekst ten należy do tak zwanej prehistorii biblijnej. Prehistoria biblijna obejmuje pierwszych jedenaście rozdziałów Księgi Rodzaju. Ona, one dotyczą samych początków naszego zbawienia. Te rozdziały stanowią wynik twórczej pracy autora natchnionego. Jest to owoc refleksji religijnej, także owoc wiekowej refleksji Izraela nad doświadczeniem przymierza z Bogiem. Mimo iż ten tekst stanowi pierwsze wersety Księgi Rodzaju, nie jest on pierwszy chronologicznie. Mamy tutaj do czynienia ze starożytną formą literacką. Jej autor nie chciał nam podać informacji yy, naukowych na temat stworzenia ziemi, stworzenia całego świata, ale z punktu widzenia teologicznego. Należy ten tekst właśnie odczytywać z punktu widzenia ówczesnego odbiorcy, pamiętać o właściwym znaczeniu słów i wyobrażeń dla niego. Czas powstania i autor tego tekstu. Tekst ten powstał w szóstym wieku przed Chrystusem w okresie niewoli babilońskiej, która była w latach pięćset osiemdziesiąt sześć do pięćset trzydzieści osiem przed Chrystusem. Należy do tak zwanej redakcji kapłańskiej. W biblistyce oznacza się ją literą P, co oznacza z niemieckiego Priesterkodex, czyli kodeks kapłański, ponieważ cały pięcioksiąg jest zbudowany na, na takich czterech dokumentach. Na tradycji jahwistycznej, elohistycznej, deuteronomicznej i kapłańskiej. I właśnie ten tekst wchodzi w skład tradycji kapłańskiej.
Autorem tego tekstu jest wykształcony kapłan, który znał dobrze mity babilońskie i egipskie dotyczące kosmogonii. Kosmogonii, czyli dotyczące powstania świata i powstania człowieka. Oczywiście mówiąc o autorze, nie, nie mamy na myśli jednego autora, kapłana, ale całe środowisko, w którym ten tekst był przekazywany i interpretowany. Zajmiemy się teraz strukturą literacką poematu, poematu o stworzeniu. Można podzielić ten tekst na sześć dni stworzenia plus jeden dzień odpoczynku Pana Boga. Święty Augustyn, jeden z wybitnych ojców Kościoła, w swoim dziele Państwo Boże przyporządkował paralelne sobie dni. Pierwsze trzy dni mają swoje paralele w czwartym, piątym, szóstym dniu. Pierwsze trzy dni to tak zwany opus distinctionis, czyli dzieło tworzenia, dzieła wy, dzieło wyłaniania danych przestrzeni, a następne y, dni służą zbudowaniu, mówią o wypełnianiu tych przestrzeni, czyli jest opus ornatus, dzieło ozdabiania. Mamy tutaj charakterystyczny paralelizm formuł. Na przykład wprowadzenie, wtedy Bóg rzekł. Rozkaz, na przykład niech się stanie światłość. Wypełnienie. I stało się tak, na przykład, nie, na przykład uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. To jest opis. Następnie imię i nazwał Bóg lub błogosławieństwo i pobłogosławił Bóg. Pochwała Pana Boga i widział Bóg, że było dobre. I na samym końcu konkluzja. I tak upłynął wieczór i poranek, na przykład dzień pierwszy. Tutaj mamy wyraźny właśnie taki paralelizm, co świadczy o tym, że tekst ten był recytowany podczas liturgii w tamtych czasach przez kapłanów w świątyni. Następnie mamy też charakterystyczny schemat sześć plus jeden, czyli mamy sześć dni pracy oraz jeden dzień odpoczynku. Jest on wspólny dla literatur semickich. Oznacza ten schemat to, że dane dzieło trwało jakiś nieokreślony bliżej czas, a potem zostało zakończone. Mamy także częstotliwość liczby siedem. Na przykład siedem razy występuje for-, formuła pochwalna i widział Bóg, że było dobre. Werset pierwszy na przykład posiada siedem wyrazów. Mamy też rozłożenie pewnych aktów stwórczych w serii tego schematu sześć plus jeden i wiąże się on ze świętą liczbą siedem. Liczba siedem w Biblii oznacza pełnię, doskonałość. Liczba ta oczywiście miała uzmysłowić świętość tygodnia. Zajmiemy się teraz poszczególnymi wersetami z Księgi Rodzaju.
I będziemy go naukowo i teologicznie wyjaśniać. I taka, takie naukowe wyjaśnienie teologiczne nazywa się egzegezą, egzegeza biblijna. Egzegeza biblijna ma za zadanie wyjaśnić przy pomocy naukowych metod Pismo Święte i teologicznie je zinterpretować. Należy także właśnie odnaleźć właściwy sens tekstu natchnionego i ten sens poprawnie wyłożyć. Zajmiemy się teraz prologiem. Będę czytał poszczególne wersety Księgi Rodzaju i następnie je interpretował. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Najważniejszym przesłaniem prologu jest zdanie, że Bóg jest, istnieje, zanim zacznie się dzieło stworzenia. Stwórca, jako byt najdoskonalszy, nie należy do sfery stworzenia. Nie ma tutaj w tym kontekście sensu pytanie, skąd wziął się Bóg. On po prostu jest. Stwórcą jest Bóg Mojżesza i Izraela, który jest jedynym Bogiem. Autor biblijny odrzuca politeizm, czyli wielobóstwo, oraz deizm, ponieważ Bóg działa w stworzeniu poprzez swoje słowo i błogosławieństwo. Na początku, po hebrajsku Bereshit. Tak się nazywa także w Biblii hebrajskiej Księga Rodzaju. Bereshit, czyli na początku, u początku. Możemy tu tłumaczyć, że to jest czyn Pana Boga u początku całej rzeczywistości, u samych korzeni. Werset pierwszy pełni funkcję y, tytułu narracji. Natomiast werset drugi opisuje stan przed rozpoczęciem aktu stworzenia. Y, Tłumacze Biblii Tysiąclecia oddali to sformułowaniem, że ziemia była bezładem i pustkowiem. Natomiast w hebrajskim oryginale mamy wyrażenie tohu wabohu, co oznacza stan bycia pustym, bezkształtnym. Inni to opisują jako chaos, który jest stanem przedstwórczym. Bóg tego stanu nie stworzył. Yy, mamy tutaj pewien model kosmologiczny, który istniał w tamtych czasach. Właśnie, że ziemia była spowita wodami i dookoła panowała ciemność. I w ostatnim zdaniu, że Duch Boży unosił się nad wodami. Duch Boży to po hebrajsku Ruach Elohim. Oznacza to, że nad pierwotną, yy, przedstwórczą rzeczywistością unosi się Duch Boży lub stwórcze tchnienie. Teraz zajmiemy się dniem pierwszym. Wtedy Bóg rzekł, niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności i nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą.
I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. Bóg tutaj w tym pierwszym dniu najpierw uderza w ciemność. Mamy tutaj standardowe powiedzenie Bóg rzekł, potem słowa Boga, niech się stanie światłość. Ważną rolę ma także ocena Pana Boga, że Bóg widzi, że y, światłość była dobra. W jakim sensie należy rozumieć, że coś jest dobre właśnie tutaj w tym, w tym opowiadaniu? Nie chodzi tutaj oczywiście o dobro moralne, o moralność, ale że dane stworzenie pełni właściwą funkcję w stwórczym porządku danym przez Pana Boga. Sformułowanie dzień nie ma oczywiście, nawet jeśli rozumiemy go literalnie, nie ma na celu podania żadnej informacji na temat wieku Ziemi. Sformułowanie wieczór i poranek oznacza najprawdopodobniej liturgiczne znaczenie dnia. Jak rozumieć światłość? Światło pierwszego dnia jest niezależne od ciał niebieskich i, i świateł, które Bóg stworzył w czwartym dniu. Możliwe, że jest to znak Bożej obecności. I działanie Boga polega na wyznaczaniu funkcji oraz nadawaniu nazw nowym rzeczywistościom. Dzień drugi. A potem Bóg rzekł: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj oddzieli ono jedne wody od drugich. Uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. A gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień drugi. W drugim dniu Bóg uderza w wody. Część wód zostaje u góry, czyli niebo mamy i chmury, a część zostaje na dole w formie mórz. I tym, co oddziela wody, jest sklepienie, niebo. Bóg wstawia w środek wód pierwotnych. Zbiornik wód górnych znajduje się nad ciałami niebieskimi w postaci deszczu. Oczywiście starożytni Izraelici nie znali składu chemicznego powietrza, dlatego mamy tutaj sformułowanie wody górne i wody dolne. Na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję Wam, drodzy siostry i bracia, za przybycie na katechezę. Następna katecheza będzie w niedzielę za dziesięć szósta i będziemy nadal rozważali narrację o stworzeniu. A na dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję. Szczęść Boże.